Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Ponad 60 prób czasowych i sugestywna trasa w legendarnych miejscach między Emilią-Romanią, Ligurią i Toskanią. To nowa edycja wyścigu na regularność Terre di Canossa, jednego z najważniejszych wydarzeń motoryzacyjnych roku. PR i komunikacja 17 maja 2021 roku. Rok 2020 ze swoim ścisłym uściskiem związanym z pandemią koronawirusa wpłynął również na wszystkie działania w świecie motoryzacji, w tym na wyścigi samochodów historycznych. Regularne wyścigi zostały przełożone, opóźnione i odwołane w swoich kalendarzach. Zeszłoroczny Terre di Canossa został przełożony na październik, ale w tym 2021 roku powrócił na swoje miejsce, odbywając się w dniach 20 do 23 maja. Trasa, którą przejadą prestiżowe samochody, będzie pełna sugestywnych, wspaniałych i historycznie naładowanych scenerii. W rzeczywistości karawana przejedzie drogami wielkiej hrabiny Matyldy, byłej królowej Włoch w XII wieku. Trasa Terre di Canossa, organizowany przez Canossa Events i Scuderia Tricolore, odbędzie się na 600-kilometrowej trasie między Ligurią, Toskanią i Emilią-Romanią. Załogi będą rywalizować w 60 próbach czasowych, 6 próbach średnich z tajnymi wykrywkami i 2 trofeach specjalnych. Obejmują one trofeum Forte dei Marmi i trofeum Tricolore, oba zarezerwowane dla kierowców nieprofesjonalnych. Zgodnie z naszymi przewidywaniami, wyścig odbędzie się w ciągu 4 dni między 20 a 23 maja. Wyścig rozpocznie się pokazem uczestniczących samochodów na Piazza Bergieri w Salsomaggiore Terme. W ciągu dnia odbędzie się akredytacja i wieczór otwarcia w Grand Hotel Salsomaggiore i Palazzo dei Congressi. Drugiego dnia rozpoczną się próby czasowe, z przejazdami na przełęczach Cisa, Pontremoli, La Spezia, Lerici, Bocca di Magra i Forte dei Marmi. W sobotę z miasteczka Versilia samochody udadzą się w kierunku Carrara, Massa, Castelnuovo di Garfagnana, Collodi, Lucca i z powrotem do Forte dei Marmi. Ostatniego dnia trasa będzie wiła się przez Toskanię, Ligurię i Emilię-Romanię, a zawodnicy będą musieli pokonać próby pomiędzy Sarzana, Fivizzano, Passo del Cerreto i Quattro Castella w prowincji Reggio Emilia, gdzie zakończy się ta nowa edycja szlachetnego wyścigu na regularność pomiędzy samochodami o znaczeniu historycznym. Carbon Zero Edition.
Zróbmy małe podsumowanie ostatniej edycji, którą wygrał zespół wyścigowy Cmae Zaliver Team i Valente na pokładzie Alfy Romeo 6C 1750 SS Zagato z 1929 roku, również zwycięzcy przedwojennego pucharu. W klasyfikacji zespołów najwyższy stopień podium przypadł Retro Rally Club. Z kolei w kategorii nowoczesnych samochodów zwyciężyła Scuderia Trentina Storica z Ferrari GTC4 Lusso prowadzonym przez Zobele i Trentinaglie. Zobaczymy, co zrobią nowi zawodnicy w tych kategoriach. W międzyczasie impreza w 2021 roku będzie również charakteryzować się zgodnością z protokołem Carbon Zero, który wymaga przyjęcia środków mających na celu zmniejszenie wpływu na środowisko. W wyniku tej decyzji szkodliwe emisje podczas wyścigu będą rejestrowane i rekompensowane poprzez sadzenie nowych drzew w Apeninach toskańsko-emiliańskich. Posted in ciekawostki i wiadomości motoryzacyjne a WordPress komentar Hello World.